Dziewczyna koło młyna, robić jej się nie chce i spogląda na słoneczko, czy daleko jeszcze. Oj daleko, oj wysoko, dzięki Panu Bogu, wezmę sobie poduszeczkę, pójdę do ogrodu. Wzięła sobie i koszyczek, będzie wianki wiła, jeden sobie, drugi tobie, trzeci powiesiła. Powiesiła swój wianeczek w sieni nad drzwiami. Jak go mama zobaczyła, zalała się łzami. Zakładajcie kare konie, zakładajcie gniadę i dogońcie, i dopądźcie latka moje młode. Tam za górą, za góreczką gołębie gruchają, nic dobrego nie użyłam, latka mi mijają. Nie powrócą młode lata, ani twa uroda, przeminęły, przepłynęły, jak w ruczaju woda. Przeminęły, przepłynęły, jak w ruczaju woda.